Hej, cześć, witajcie, z tej strony glathiss, zapraszam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, moi kochani, na kolejny odcinek z gry Bloons T D sześć i dzisiaj będziemy grać w kolejny, jakby, będziemy grać w kolejny, będziemy grać na kolejnym odcinku, tak? I będziemy sobie oczywiście dzisiaj działać. E, zastanawiam się, gdzie może na przełamanej, może na przełamanej tu jeszcze sobie nie grałem. W międzyczasie, jak sobie tu gramy, to sobie te wszystkie mapki odblokowuję, wiadomo, na poziomie wysokim. Dzisiaj gramy na niszczarce. <laughs> Niszczarka jest jakąś nową małpką, która została dodana. Nie wiem, czemu akurat niszczarka. Co prawda, nie powinniśmy tego negować w żaden sposób, ponieważ mamy wiele małpek, które nie są małpkami. Na przykład działo gwoździowe nie jest typowo małpką, tak samo działo bombowe. Więc mamy niszczarkę, yy, którą postawię... O kurczę, jakie to jest małe. No dobra, postawmy to tu jakoś. Nie wiem, czy to będzie zwiększało swój zasięg. Eee, <laughs> dłuższe ssanie. <laughs> Już mi się podoba opis. Dobra, czy jest jakiś opis ogólnie tego? Nie ma opisu, więc na razie to zostawiamy. Stawiamy farmę i zarabiamy pieniądze, tak? To jest podstawa w chwili obecnej. Pyk, pyk, będzie testing robiony zaraz. Cyk, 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 cyk. I robimy. Zobaczmy, jak to działa. Aha, ona po prostu raz na jakiś czas ude... Nie, chwila, co ona jest? O... I ogłusza? Postawmy ich kilka, bo mam wrażenie, że inna sobie nie będzie dawała rady. Są takie śmieszne, szczerze mówiąc. Dobra, zrobimy tak. Okej, powinienem wykorzystać te pieniądze jakoś inaczej, ale niech będzie. Dobra, od razu ulepszmy. Zwiększa zasięg i przebicie. Bardzo mi się to podoba. Kolejny atakuje dwa razy szybciej. To też będzie dobra inwestycja. Tylko musimy oczywiście poczekać troszeczkę z pieniędzmi. Okej, czyli one tak jakby łapią i częściowo czasami wypluwają. Dobra, robimy upgrade. Dwa razy szybciej to robi. No wygląda to całkiem spoko. Taki efekt jakby ogłuszenia minimalny był, nie? Dobra, puśćmy je sobie do przodu. W międzyczasie uzbierajmy trzy tysiące na e, oczywiście naszą farmę. To będzie bardzo spoczko. Również pisaliście o jakichś innych modach, które mógłbym zrobić. Jeśli macie oczywiście pomysł na jakieś mody, walcie śmiało, które mógłbym pokazać. Bardzo, bardzo chętnie sam oczywiście je przetestuję. Te jeszcze, oczywiście, których jeszcze nie miałem okazji przetestować. Lecimy dalej. Bum, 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 bum. Bardzo ładnie się rozwala. Yy, teraz małpi bank bym sobie zrobił. O, proszę bardzo. I niech się pieniążki zbierają i będą w stanie się same wypłacać. Teraz musimy jeszcze uzbierać szesnaście tysięcy, ale zanim uzbieramy szesnaście tysięcy, to szybciej chyba postawię drugą farmę. <laughs> Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, lecimy z tym. Ze zbieraniem. E...
Nie za bardzo rozumiem. A ta złapała i dalej mieli? Aha, bo one tu wypa- cały czas je łapią i wypadają. <laughs> A my jesteśmy... Jesteśmy na prędkości razy dwadzieścia pięć. A bo one są odrastające. O Boże, to dlatego nic się nie dzieje. Przez to, że one są odrastające, to nie mają tego, nie mają tyle mocy. Teraz powinien być w stanie jakoś sobie poradzić z nimi. Dobra, jest, leci. <laughs> Byśmy tu utknęli. No nie wiadomo jaki czas. Dobrze, że się ogarnąłem w międzyczasie, co się dzieje z tym wszystkim. No i tutaj właśnie jest ten problem z tymi, ale, ale jak się ulepszy, już jest lepiej, już jest zdecydowanie lepiej. Dobra, lecimy dalej. <laughs> dwudziesta siódma runda. Eee... O, okej! Ołowiane też jest w stanie ogarnąć. Ej, chwila, skąd mam nagle trzynaście tysięcy? Dobra, to już poczekam na główny rynek. Bo główny rynek już działa o wiele lepiej. Dobra, jest, proszę bardzo. Główny rynek czy rynek główny może bardziej powinienem powiedzieć. Dobra, jest w stanie, jest, jest w stanie i przebija dalej. Boże, nagle znowu nie wiadomo jakie pieniądze. Dobra, kolejny bank robimy. Zbieramy pieniądze. Yy, musimy upgrade'ować kolejne. To jest naj... Chciałem powiedzieć właśnie, że potrzebujemy upgrade'ować kolejne, żeby robić yy, tutaj cokolwiek. Więc no. Yy, lecimy. Powoli, powoli, powoli na razie. Zbierz pieniądze. Yy, to i dłuższe. I tu musimy teraz zrobić Moab Sack, czyli yy, can now możemy, może teraz niszczyć Moaby. Yy, ability doubles attack speed. Umiejętność yy, zwiększa, robi speeda razy dwa. Dobra, czyścimy, żeby nie było problemów. Yy, robimy to. A potem jest Zomg Sack, czyli na, może teraz niszczyć yy, zomgi i automatycznie niszczy balony. Czy on nie był w stanie tego zrobić? Nie rozumiem. One chyba nie są w stanie... Zginiemy. <laughs> Znowu zginiemy. Bo nie były w stanie tego ogarnąć. Dobra. Yy... Tak. I powoli, powoli. Zobaczmy. Bo on tu jeszcze potrzebuje na nim siedemnaście tysięcy. Mamy dopiero dwa. Moab Sack zrobimy. Na, na prawie każdym chciałbym to zrobić. Byłoby idealnie. Moab Sack. Tutaj też byłoby fajnie to zrobić, tylko potrzeba trochę pieniędzy. Dobra, tu pięćset tylko się zebrało? A, i mogę teraz umiejętności użyć takiej. Dobra, niech będzie. Moab Sack. Dobra, i teraz tam zbieramy siedemnaście tysięcy. Albo na coś innego. Chyba jednak na tamto. Na upgrade. No, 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 no.
Stop, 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 stop. Nie tak szybko, nie tak szybko. Ile tu było? siedemnaście tysięcy. Jeszcze trochę. <laughs> Jednak jeszcze trochę. Jeszcze musimy chwilę poczekać. Dobra, na razie sobie jakoś w miarę radzą. Na razie nie jest jakaś to moja ulubiona z modów. I teraz na ostatnim Quad Sack jest najlepsze ulepszenie. Może teraz niszczyć cztery, cztery, tak jakby cztery jednostki naraz. Blimps? Nie jestem w stanie, nie wiem, czym jest blimps do końca, więc zakładam, że cztery tak jakby tury naraz jest w stanie to robić. Yy, I o wiele, atakuje o wiele szybciej. Dobrze, niech będzie w takim razie. Więc przyspieszmy troszkę yy, czas i zobaczmy. Część tam widzę przepuszcza. Możemy też go przyspieszyć, ale ja to tak widzę, że czasami działa, a czasami niespecjalnie działa. Yy, potrzebujemy trzydziestu coś tysięcy. Właśnie, chwila, bo ja powinienem tu zrobić w międzyczasie rynek główny. O właśnie, tak. I teraz zbierać pieniądze. Pyk, bardzo ładnie. Dobrze, zbieramy. Zbieramy. Oj, oj, oj. Centrala. Boże, nie centrala, tylko placówka. Zbieramy pieniądze. Dobra, mamy czterdzieści tysięcy quad sack. No i mamy jeszcze moda, który może nam tutaj ulepszyć niektóre rzeczy, ale to nie nim się będziemy na razie zajmować. Na razie robimy sobie to i zobaczymy, na ile jest w stanie to wszystko sobie tu ugrać. Ehm, bam, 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 bam. Pieniążki, pieniążki. Potrzebujemy sobie robić ulepszenia. Potrzebujemy pójść w małp... Ulepszyłem totalnie nie w tą stronę, gdzie chciałem, ale niech będzie. Małpkonomia. Jak już jest małpkonomia, proszę bardzo, zbieramy. Centrala bananów i jest git. Śmieszne jest w ogóle to, że możemy tutaj na bananowej farmie ulepszać nie wiadomo co. Ale dobra, niech będzie. Lecimy i sprawdzamy, jak on sobie działa, sam dla siebie. No, muszę przyznać, że co prawda dopiero sześćdziesiąta runda, ale radzi sobie naprawdę nieźle. Radzi sobie naprawdę, naprawdę nieźle, powiem wam. Leci to. O kurde, no sam jest w stanie te moaby cisnąć. Jeden jedyny taki na początku postawiony. Bo jeszcze jakbym resztę zrobił, to już w ogóle totalnie byłoby. Byłaby totalna masakra. W międzyczasie możemy inne sprzedać. Zobaczcie, jak sobie to poradzi samo, realnie, do której rundy. Ja w międzyczasie mam razy dwadzieścia pięć. Cały czas to jest razy dwadzieścia pięć. I on nie przepuszcza totalnie nic. Wciąga wszystko jak leci. Na osiemdziesiątą przejdziemy raczej, raczej na spokojnie, bo zombie też jest właśnie w stanie wciągać. I on wciąga, zadaje obrażenia i wypluwa. Ale jeszcze jest kwestia taka właśnie, że teraz niedługo zaczną się robić te szybkie. O właśnie, proszę bardzo, już mamy problem, już mamy problem, jest koniec gry. Ale mam też takie ulepszenie, <laughs> które też na pewno będziemy testować sobie w kolejnym odcinku, ale skoro już tutaj jest i się wgrało, powiedzmy, to możemy też zwiększyć mu prędkość. I możemy go ulepszać w nieskończoność tak naprawdę. Możemy też zwiększać siłę, to jest co? Yy, siła to jest przebicie i zasięg. Więc możemy robić mu na przykład zasięg, o możemy jeszcze to sprzedać, żeby było w ogóle łatwiej. Możemy mu powiększyć zasięg iluś na stokrotnie, żeby miał na przykład na całą mapę. Tak? Możemy mu zwiększyć szybkość. To co daje?
Obrażenia i, mo i obrażenia na tego. Więc możemy wykorzystać całe pieniądze, jakie mamy. I możemy teraz niszczyć wszystko totalnie, co jest w zasięgu wzroku. Bo on teraz ma zasięg wszędzie. <laughs> I on jest totalnie niezniszczalny. <laughs> Tak mi się przynajmniej wydaje w chwili obecnej. Sam sobie był w stanie dotrwać mniej więcej do osiemdziesiątej rundy, czyli nie jest taki jakiś mocny. Oczywiście ma też tylko jedną ścieżkę, więc nie jest to zbyt dużo, szczerze mówiąc. Ale teraz moglibyśmy znowu zwiększać mu obrażenia, zwiększać mu obrażenia w nieskończoność. Za chwilę moglibyśmy y, używać tego, pieniędzy. Proszę bardzo, tutaj nie za bardzo zbieram jeszcze, żeby zwiększyć mu prędkość. I tak nie był w stanie <laughs> zrobić aż tyle, ile byśmy chcieli. Więc e, tak wyglądał, oczywiście tak wyglądała niszczarka. <laughs> Czy raczej rozdrabniarka do balonów. E, mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście to jest takie szybkie pokazanie kolejnego moda, który istnieje. A w kolejnym odcinku pewnie zrobimy sobie te Ascended Strength, Speed i tak dalej. Póki co dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia, no i cześć!